Cześć, witam Was dzisiaj w filmie, w którym przetestujemy sobie pewien produkt. Natomiast zanim przejdę do głównego tematu, to chciałam Was poprosić o zostawienie subskrypcji, ponieważ nadal mnóstwo osób, które oglądają filmy na tym kanale, nie subskrybują, więc zrobicie mi taki naprawdę przedświąteczny prezent, jeśli tę subskrypcję naciśniecie. Zachęcam Was też oczywiście do zostawiania komentarzy oraz łapek w górę, bo to jest zawsze bardzo mile widziane. A dzisiaj przetestujemy sobie taki produkt od L'Oreala, to jest farbka do brwi i one na rynku dostępne są w dwóch odcieniach, z tego co się orientuję. Jest odcień, który mam ja, czyli ten pięć kropka zero brąz oraz jeszcze odcień o nazwie ciemny brąz. To, co mnie zainteresowało w tym produkcie, to to, co jest napisane na kartoniku, czyli trwałość efektu aż do pięciu tygodni. Przyciągnęło to moją uwagę, ponieważ ja do tej pory stosowałam hennę do brwi, ale z uwagi na to, że moje włoski na brwiach nie są zbyt gęste, to ta henna długo się niestety nie utrzymywała. Wiecie, wystarczyło poranne mycie twarzy, demakijaż i tak naprawdę trzy cztery dni. No i tej henny na skórze zwłaszcza już nie było. Włoski gdzieś tam były zabarwione, ale no ten efekt już był bardzo słabo widoczny. E, I tutaj też napisane mamy, że to opakowanie ma starczyć nam do dziesięciu użyć, jeżeli będziemy to rozrabiać tak, jak tutaj nam producent zaleca. I efekt ma być już widoczny po pięciu minutach, ale z tego, co sobie zerknęłam na ulotce, to tak pięć do dziesięciu minut należy ten produkt trzymać. Pozwoliłam sobie już otworzyć też to opakowanie i w środku znajduje się taki krem koloryzujący w odcieniu oczywiście brązowym. To jest taki krem w tubce piętnaście mililitrów. Znajduje się również aktywator w formie takich kropelek piętnaście mililitrów. Wydaje się być to całkiem w porządku pojemność. I też dostępna jest taka foremka, taki pojemniczek. I tutaj w tym pojemniczku, nie wiem, czy Wy to dojrzycie, czy aparat to uchwyci, ale są widoczne takie wyżłobienia, które pokazują, jaką ilość tego kremu koloryzującego mamy wcisnąć do tego pojemnika, żeby uzyskać odpowiednie proporcje. I w zestawie załączony jest również taki y, aplikator o takiej, wiecie, dosyć specyficznej budowie, a może raczej wyglądzie. Z tego względu, że tutaj jedna końcóweczka to jest taka jakby w przypadku błyszczyków, tylko że to jest oczywiście twarde, takie gumowe bym mogła powiedzieć, e, taka ścięta końcówka, a druga to jest taka jakby, no trochę można przyrównać to do szczoteczki od tuszu. Natomiast no, z jednej strony są widoczne takie ząbki, które y, pewnie będą nakładać, rozczesywać te brwi, a z drugiej jest to całkiem płaskie. Wydaje mi się, że właśnie mamy to nakładać tym i tym. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało w praktyce.
Ja dodatkowo przygotowałam sobie tutaj też patyczki higieniczne, żeby zetrzeć tam gdzieś, jeżeli coś mi, wiecie, się, no, wyjdzie poza kontur po prostu. I mam też y, takie chusteczki do demakijażu, swoją drogą one są z Action, kosztują niecałe trzy złote, a są bardzo, bardzo fajne. No i wspom- zapomniałam Wam wspomnieć jeszcze o tym, że w opakowaniu znajduje się też, no całkiem bym powiedziała, pokaźna instrukcja. Jest to w miarę tutaj wszystko wytłumaczone, także myślę, że każdy sobie z rozrobieniem tego produktu poradzi. Polega to na tym, żeby właśnie do tego pojemniczka wcisnąć ten krem koloryzujący. Ale może zanim to, to oczywiście musimy sobie brwi troszeczkę przygotować, po to też potrzebne mi są te chusteczki, bo chciałabym, żeby brwi były no po prostu czyste, żeby nie było na nich pozostałości kremów, toników, żadnej pielęgnacji, żeby one były pozbawione jakichkolwiek produktów. Ja, jak widzicie, makijażu nie mam, ale mam też, ale mam kremy, po prostu pielęgnację, więc delikatnie sobie te brwi gdzieś tutaj oczyszczę, pozwolę im wyschnąć. One akurat w tym czasie, myślę, kiedy będę przygotowywać tę miksturę, to sobie wyschną, ale chcę właśnie, żeby, no, żeby ten produkt miał możliwość zadziałać, to chcę zrobić tak, jak jest napisane też na ulotce. Przechodzimy do wyrobu mikstury. Tubka zapieczętowana, jeszcze nie używana. Ja w ogóle czekałam z tym produktem specjalnie do momentu, aż to nagram. Krem jest taki, bym powiedziała, no półprzeźroczysty, coś takiego. I będę go tu wyciskać właśnie, postaram się dokładnie to zrobić tak, jak jest napisane, żeby było do poziomu tego wyżłobienia, ale powiem Wam, że on jest dosyć gęsty. Zaraz Wam pokażę, to jest taka maść, <laughs> bym mogła rzec. Ta konsystencja jest dosyć ciekawa, bo no spotkałam się, że y, henny są w kremie, natomiast to jest takie, widzicie, dosyć gęste i w takim odcieniu żółtym, jak maść. Dobra, i dodawać będziemy piętnaście kropel tego oto y, utleniacza, aktywatora. Zobaczymy, czy to jest w kremie, czy w takich kropelkach. Okej, chyba mamy piętnaście kropli. Jest to faktycznie w formie takiego kremu, ale wiecie, co mi się wydaje, że tego naprawdę jest dosyć sporo. Zobaczymy, czy nie za dużo, ale no tak producent zaleca, więc robię to pierwszy raz, także stosuję się do instrukcji. Mieszamy, dokładnie wymieszamy sobie. Trzeba to oczywiście zrobić e, no uważnie, żeby te konsystencje dwie się razem zmiksowały. Mm, zapach, powiem Wam, że ma to zapach taki trochę Jak taka farba do włosów, ale nie taka chamska z amoniakiem, tylko bardziej taka, bym powiedziała, przyjazna. No tak mi się to kojarzy właśnie z fryzjerem, także zapach y, faktycznie takiej farbki. I troszeczkę się to robi, wiecie, taka konsystencja, jakby to było mus, taki mus? Coś takiego, nie wiem, czy to dostrzeżecie, ale taki mus. No fajnie, jestem ciekawa, czy to będzie się faktycznie utrzymywać tak, jak powinno, jak mam, powinno, jak nam producent obiecuje. Widzę, że chyba te konsystencje już się z sobą wymieszały. Nie przygotowałam sobie żadnego pędzelka ani nic takiego, tylko stwierdziłam, że skorzystam z tego, co jest tutaj w opakowaniu. Faktycznie ten aplikator wykorzystam do tego i nie wiem, słuchajcie, jak powinnam to nakładać. Um, tutaj w tej ulotce jest no, pokazane, żeby nakładać to tą stroną y, z tymi, wiecie, ząbkami, ale aczkolwiek mi się wydaje, że jak ja bym to ta, w ten sposób tylko nakładała. Dobra, no spróbujemy. Najpierw zobaczymy, wytrę sobie może ten patyczek, żeby się tutaj nigdzie nie upaćkać, ale zobaczymy. Najpierw spróbuję tak, jak zaleca producent. Ciekawe, bo ja bym chciała też, wiecie, żeby mi to zafarbowało ym, skórę, nie tylko włoski. Okej. Jest to dosyć, bym powiedziała, dziwne, ponieważ faktycznie jest to taki mus. No i wiecie, nakłada się to tak inaczej, bo te henny wszystkie, one zmieniają swoją konsystencję i są bardziej takie, bym mogła rzec, um, no kremowe, jednak bardziej takie przyjazne, jeśli chodzi o nakładanie, a to jest coś zupełnie innego i nie miałam z tym wcześniej, tak jak mówię, styczności. Spróbuję to ponakładać w ten sposób, ale na pewno będzie to fajne, jak ktoś ma, wiecie co, gęste swoje naturalne brwi, bo wtedy sobie pokryję gdzieś tam włoski yy, i będzie to fajnie wyglądać. Ale ja tutaj na przykład tę końcówkę moją brwi, przybliżę Was może trochę, tę końcówkę brwi ja mam, no jak widać praktycznie, że taką jakby, no, jakby jej nie było, nie? Te włoski są bardzo cieniutkie. I ja sobie zawsze staram się gdzieś tam właśnie tym pędzelkiem takim do, do malowania brwi jakby delikatnie to wyrównać. Też moje brwi teraz są w takim stanie, że no ja je zapuszczam i zaprzestałam kompletnie regulowania, bo zauważyłam, że jakbym, wiecie, wyrywała gdzieś tam pojedyncze nawet włoski, no to te brwi tak dobrze nie rosną. Ja no chciałabym, żeby te brwi <laughs> były gęstsze i żebym praktycznie, wiecie, nie musiała ich malować, tylko sobie na przykład ym, użyła jakiegoś produktu typu żel do brwi, czy tam ewentualnie coś takiego i, i już miał, miała gotową po prostu stylizację i żeby te brwi fajnie wyglądały. Tutaj oczywiście widzicie, no z uwagi na to, że ja tych włosków nie mam, no to y, trochę się tym, tą szczoteczką pobrudziłam, więc będę się zaraz ratować i będę te mm, tę brew tak podczyszczać. Troszeczkę widzę, że to oksyduje i zmienia nieco kolor. Chyba wiecie co, ja sobie sięgnę jednak po jakiś pędzelek, coś takiego, albo nie wiem, spróbuję może tą drugą stroną też nałożyć, żeby, żeby te brwi właśnie mi się zrobiły w takim kształcie, jaki chcę, bo tą szczoteczką to wcale nie jest takie łatwe, jeśli właśnie naturalnie brwi są, bym powiedziała, dosyć takie no liche, więc zobaczymy. Nie wiem też, ile tego powinnam nałożyć, żeby jakiś efekt uzyskać. Precyzyjność tutaj, bym powiedziała, jest raczej taka no średnia bardzo w przypadku moich brwi. Z uwagi na tę konsystencję, która jest taka lekko musowata, no to troszkę się to ciężko nakłada. W pojemniczku zostało mi jeszcze tyle, całkiem sporo. Jak widzicie, no nieco to kolor zmieniło. Myślę, że ja sobie chyba wezmę po prostu pędzelek, wiecie, dorobię sobie te końcówki tym pędzelkiem, bo nie chcę mieć jakichś tych brwi takich e, o dziwnym kształcie. Nie wiem, czy to w zasadzie ma jakieś odzwierciedlenie. Może powinni dodać, wiecie co, takie dwa grzebyki na przykład, że e, jest taki grzebyk właśnie tak jak tutaj z tą szczoteczką, ale też żeby było coś takiego bardziej dla osób, które tych włosków nie mają. No zobaczymy. Dodam tutaj, spróbuję tę końcówkę dorobić, tak wiecie, przedłużyć te brwi. No teraz przychodzę do Was w takim wydaniu, w jakim jeszcze mnie nie widzieliście. Zaczęłam już delikatnie sobie zmywać brew i mówię, przecież muszę włączyć aparat. Słuchajcie, minęło około dziewięciu minut, więc poczekamy jeszcze sobie wspólnie tę minutkę. Ja Wam troszeczkę pogadam i będziemy zmywać. Tutaj chciałam Wam pokazać, żebyście widzieli, ile mi zostało jeszcze tego produktu i teraz wyraźnie widać zarówno na moich brwiach, jak i tutaj w tym pojemniczku, że on no, zmienił odcień i faktycznie jest taki brązowy. Trochę się obawiam, bo wydaje się być w niektórych miejscach wręcz taki e, rudawy, aczkolwiek mam nadzieję, że no tutaj jakichś rudych brwi mieć nie będę. E, umazałam sobie też nieco dłonie, ale powiem Wam, że mm, wydaje mi się, że powinno to zejść, wiecie, podczas mycia po prostu. E, powinno mi się to zmyć i mam nadzieję, że to się tak długo <laughs> trzymać nie będzie, bo faktycznie i paznokieć tutaj gdzieś po prostu się maznęłam. E, powiem Wam też jeszcze jedną rzecz, mianowicie em, zawsze robiłam tak, że w przypadku henny, że zmywałam sobie na początku te przody brwi pierwsze, po pierwszych tak powiedzmy pięciu minutach, a później po upływie kolejnych pięciu, czyli po dziesięciu minutach łącznie zmywałam resztę brwi, z tego względu, że chciałam, żeby te początki były najbardziej takie delikatne, no i też dzięki temu uzyskiwałam taki trochę efekt ombre. Natomiast tu stwierdziłam, że jak już robimy ten test, to po prostu zostawię to tak i w ulotce też nie ma napisane, aby postępować w ten sposób, więc sprawdzimy, jak to się y, będzie zmywało i jaki efekt uzyskam. No, jestem też, powiem Wam szczerze, ciekawa. E, dobra, przechodzę do zmywania, bo tam już w sumie zbliża się czas. Przejdę od tej, do tej brwi, którą pierwsze robiłam, chociaż później i tak dokładałam. I jest to takie musowate, faktycznie jest to taki mus. I już niestety widzę, widzicie, że to złapało gdzieś tam, ale w takim stopniu delikatnym. I więcej zdecydowanie złapało włoski, aniżeli skórę. Ta farbka praktycznie mi tutaj um, nie załapała skóry, więc może to się sprawdzać właśnie do takich gęstych brwi, ale do skóry niekoniecznie. I powiem Wam szczerze, że teraz jestem trochę rozczarowana tym efektem, bo jest on bardzo słabiutki. Yy, naprawdę bardzo słabiutki. Gdzieś tu widzę delikatnie, że no skóra jest yy, zabarwiona, że gdzieś coś nie coś tutaj na początkach widać, ale tam, gdzie najbardziej mi zależy, czyli na tych końcach, może z uwagi właśnie, że to, na to, że te moje brwi tutaj na końcach są najsłabsze, to efekt jest praktycznie niewidoczny, także nie ma się co przerażać w przypadku tych produktów barwiących brwi, bo najczęściej to właśnie efekt jest taki, bym powiedziała, bardzo średni. Tutaj oczekiwałam czegoś więcej z uwagi na to, że no, ten produkt był droższy aniżeli takie, wiecie, henny nawet wielorazowego użytku. Dobrze się zmywa, nic tutaj, wiecie, nie ma żadnego problemu, ponieważ ta konsystencja musu akurat ułatwia to zmywanie, ale no efekt jest, bym powiedziała, taki sobie. Na pewno oczekiwałam czegoś lepszego. Tutaj co prawda mam też światło z góry, bo wiecie, jest ciemno. <laughs> Ja chciałam Wam tutaj doświetlić, żeby jak najbardziej było widać e, proces farbowania brwi i efekt końcowy. Zacznę sobie jeszcze może tak o do tego większego lusterka, może będzie mi to łatwiej ocenić. No coś to złapało, no nie powiem, że nie, bo włoski są zafarbowane, to akurat na pewno. Włoski złapało, skórę, tak bym powiedziała, bardzo, bardzo średnio. Oczekiwałam czegoś lepszego po tym produkcie. Kolor wyszedł w porządku, nie mogę powiedzieć, że nie, bo naprawdę kolor sam w sobie jest ładny, jest to odcień takiego brązu, pasuje do mnie, do mojej e, oprawy oczu i tak dalej, także tutaj wszystko jest w porządku, ale no na obrazku widzicie, jak to wygląda, ta brew jest taka po całości pokryta i no wręcz bym powiedziała, wygląda na jak, taką, jakby był makijaż i pewnie tutaj był makijaż <laughs> na tej brwi zrobiony.
Hmm. I trzymałam to, słuchajcie, te około dziesięciu minut, więc gdybym to zmyła po pięciu minutach, to raczej byłoby, nie wiem, czy bym w ogóle miała jakąś różnicę jeszcze, bo wiecie, może to po prostu tak przez chwilę tylko łapie, a później nie, ale może też y, powinnam to jakoś inaczej nałożyć. Myślę, że następnym razem spróbuję to nakładać po prostu zwykłym pędzlem, zrezygnuję z tego aplikatora, ewentualnie gdzieś tam tym aplikatorkiem się wspomogę, ale raczej przejdę na pędzel. Yy, może sobie troszeczkę pokombinuję z proporcjami, bo to też czasem jest tak, że te proporcje trzeba wyczuć i no wiecie, pierwszy raz robiłam, więc chciałam to zrobić tak, jak producent zaleca, aczkolwiek może jak sobie pokombinuję, to będzie to lepsze, uzyskam lepszy efekt. No tutaj powiem Wam, jest to bardzo delikatne. Z jednej strony wolę, żeby było to yy, delikatniejsze, aniżeli żeby był taki efekt, wiecie, jak miałam brwi po prostu markerem wymalowane, bo przynajmniej mogę wyjść bez makijażu, ale wolałabym, żeby one były jednak nieco bardziej tutaj podkreślone. Ym, no, takie jest moje zdanie, ale jestem niesamowicie ciekawa Waszego zdania, bo może Wy już ten produkt testowałyście i może mi coś doradzicie, może macie jakiś swój sposób, może coś tutaj popełniłam jakiś błąd, może powinnam coś zrobić innego, więc jestem ciekawa. Wszelkie wskazówki bardzo, bardzo mile widziane. Proszę Was, jeśli miałyście, to piszcie w komentarzach, bo jestem ciekawa też Waszej opinii, ale też tego, czy Wy jesteście zadowolone. No i co? No i jeśli macie jakiś do polecenia produkt taki fajny naprawdę do brwi, dłużej się trzymający, no to też jestem ciekawa, bo wiecie, zawsze można to sobie poeksperymentować i przetestować. Chociaż tutaj na pewno z tym będę jeszcze, tak jak wspomniałam, kombinować. Dzięki Wam serdeczne za dzisiaj. Cieszę się, że ze mną byliście i do następnego. Pa, pa!